Siema, z tej strony Kosiorski, witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie po 4 multisummony na Dokkan Festival SSJ2 Goku i Vegeta. Zarówno jeden banner, jak i drugi jest fajny. Na pierwsze 3 multi, no i czwarty jest darmowy, mamy przecenę, czyli pierwsze 3 mamy troszeczkę taniej, a czwarty jest darmowy. Czwarty jest darmowy cały czas, nawet po wykonaniu tych czterech, on tam jest co czwarty darmowy, tylko 50 trzeba wydać i dostajemy jeszcze etykiety za summony, więc to jest mega fajna sprawa. Mi się te summony bardzo podobają. Z ciekawości aż zajrzałem na Reddita, co tam ludzie uważają na temat tego banera i no mi się akurat nie jestem aż tak bardzo zdania tego samego co inni, bo dużo osób jakby mówi, że a tylko te 4 multi już, że to nie jest takie nic wow, bo te postacie wszystkie wrócą. No wrócą, ale jest tu naprawdę dużo użytecznych postaci i no wrócą kiedy? W grudniu wrócą albo coś takiego, więc to jest bardzo dużo czekania, a wydają mi się postacie naprawdę interesujące. Mniej więcej można to zobaczyć tak. Nowy SSJ2 Goku Angel jest bardzo fajny, SSJ3 liderem i Otherworld Warriors, czyli Super Saiyan 3, kolejny lider, duży procent, nie mam lidera SSJ3, więc bardzo fajnie, gdybym go wylosował. Generalnie postać bardzo fajna, dużo ataku, dużo defa i no i jest spoko. Jak porównać tego, a tamtego Vegetę, to to są jakby identyczne postacie. Ten ciut podobnież, no jeszcze nie sprawdzałem, więcej uderzy, ale Vegeta łatwiej jakby o ki i chyba ona bardziej jest użyteczna jakiegoś SBR-a czy Goku Event Legendary, więc teoretycznie no obydwie postacie są świetne, dobra. Ma on też kilka kategorii, więc jak najbardziej go będzie można użyć gdzieś. Nawet sporo kategorii, więc bardzo fajnie. Następnie mamy nowego Gohana. No, dobry Gohan, Hybrid Saiyan, tylko 120% lider, czyli za bardzo nie zrobimy, ale 120% ataku ma od razu i defa. Oraz poza tym, że może aż stealować na dwie rundy, to zobaczcie, że Majin Buu Saga, Super Class, Super Class sojusznicy mają ki plus 2 atak def 30%, czyli pomimo tego, że ma bardzo wysokie atak def, może stealować, to jeszcze Super Class Majin Buu Saga healuje, więc, znaczy daje atak def, więc to jest super, super, fajnie, fajnie. Następnie mamy LR-kę, LR SSJ4 Goku i dlatego też jeżeli wybieracie banner, to chyba ja bym wybrał ten, ponieważ no, według mnie dużo przyjemniejsze są teamy Goku Family, które można właśnie zrobić z SSJ4 Goku. Tutaj zwykły Goku już raczej nieużywany, tutaj mamy Super Saiyan Goku transformującego się, który też jest spoko liderem, no już coraz mniej używany, ale jest. Realm of Gods lider też tak samo dobra postać, jednak coraz jakoś mniej używany, ale świetna.
No i Goku Kaioken, który dostał EZA i jest no 2 miliony tak sobie wybija na licznik, więc spoko. Ten nie ma EZA, nie ma defa, jest mało użyteczny, ale jest. Na tym filmiku będzie też kolejny summony, ale zaczniemy od 4 tych. I na początku chciałem zrobić po 8 na jednym i na drugim. I tak jak mówię, według mnie ten banner jest fajny, bo każdą postać, jaką wylosujemy, jest użyteczna. Możemy zrobić bardzo różne teamy, albo po prostu używać ją w innych teamach. Ja prawie każdą z tych postaci mam, więc poza tymi nowymi i SS i SSJ4 Vegetą LR-ką. Ale no nie mam takiej presji, żeby tu summonować, dlatego robię tylko po 4. Ale według mnie tu jest naprawdę warto zrobić troszeczkę więcej, jeżeli macie na to możliwość. Ale jak nie, to zbierajcie spokojnie na rocznicę, która już niedługo, lipiec, sierpień się szykuje. A czy ja tutaj coś wylosuję? SSJ4 Goku. Czerwony, który nie jest LR-ką. O, i jeszcze Goten. Goten, dobra. Ten Goku jest też w miarę spoko opcją, bo no jeżeli chcecie na przykład Ultimate Clasha zagrać, jakiś super STR team, to i tak go użyjecie, więc to nie jest zmarnowana postać. To jest bardzo fajnie, że on się trafił. SS3 animacja, gwarantowana SSR-ka, więc nic nam za bardzo ta animacja nie daje szczególnego. No i chyba będzie tylko ta gwarantowana SSR-ka. Goten. Nie jest to za specjalna SSR-ka. Mamy też dostępne, właśnie, jeżeli nie graliście, to jak prędzej się zalogujcie do gry, bo pierwsze 3 dni tej celebracji mamy aż około 10 kamieni na dzień. Na dzień dostajemy za free, za zalogowanie się, więc jest to dużo. Jak prześpicie, no to prześpicie, nie dostaniecie ich. No nie, znowu ten SSJ3, który prawdopodobnie mi tu za dużo nie przyniesie dobrego. O! Nawet nie wiem, czy tamtego mam, ale on i tak jest beznadziejny. A ta postać również beznadziejna. Także grubo. Ostatni, darmowy. Jeszcze zużyjemy też tikety, zrobimy kolejne 4 na Vegecie, więc troszeczkę będzie jeszcze tego. O, Trunks. Cześć, Trunks. Coś mi się wydaje, że Trunks, że z tobą to tutaj coś będzie. O! O!
<laughs> Ale fajna animacja. Powiem wam, że nie, czasem... Dobrze. Jest użyteczna. Znaczy, nie używam jej, ale mogłaby być użyteczna postać. Zobaczymy, co dalej. Bo tu zapowiada się bardzo fajny summon. Jest Goku UI, jest banerowa postać. Chyba go nie mam na 100%, więc fajnie, że się trafił. Jest to dobry gościu. Jestem zadowolony. Co dalej? Co dalej? No, nie bardzo. Aż dziwne, że 3. Myślałem, że jak ten to już jest minimum. Nie no dobrze, 3, 3, 3 SSR-ki. Dobra, czyli spoko, tu nam poszło całkiem dobrze. Tutaj sprawa jest <clears throat> też dobra. Też jest dobrze. Ponieważ tak. Ten gościu jest liderem SSJ2 kategorii i Resurrection Warrior. No i SSJ2 kategorii chyba nie ma innego lidera, więc fajnie by było to go trafić. Pasywka i tak dalej to samo, tylko że ten sobie zwiększa defa zamiast ataku. Ogólnie, no kategorie trochę inne. No i cóż. A, i one w ogóle się ewoluują po bodajże trzeciej turze, więc fajnie. Co jest tutaj dalej? Dalej mamy nowego Daburę. Spoko, podobna sprawa, bardzo identyczny do Gohana, tylko że Extreme klasę supportuje, więc fajna postać. I w dodatku... Gdzie to jest? O, w dodatku on sobie zwiększa na stałe def, więc to jest mega użyteczne, bo no właśnie, czy to na Legends Goku możecie go użyć. LR, SSJ4 Vegeta. No, pierwsze jego tury nie są mega świetne pod względem ataku, ale potem fajne. No i jako lider, więc bardzo fajna postać. Chciałbym go wylosować. Vegeta, ten też jest fajny, bo ma dużo ataku defa. Daje radę nadal, pomimo tego, że jest to P1, bardzo dawna karta. Dalej mamy dwa transformującego się Vegety, który też jest bardzo użyteczny, bardzo dużo potrafi zaatakować. I się transformuje, nie mam go niestety, więc też by mógł wypaść. I ten Vegeta jest bardzo dobry, Pure Saiyan lider, no lider Pure Saiyan, która jest bardzo duża i bardzo mocna, więc ten gość pozwoli wam tworzyć bardzo mocne teamy. A tu jest bardzo dobry EZA, więc fajna też postać. I ja pewnie wylosuję tego, bo ja już go mam na 100% i jeszcze chyba 3 kolejne <laughs> kopie mam do tej postaci, co jest masakrą. Tyle jest tych zapasowych postaci u mnie. Akurat w tym wypadku. A tego transformującego się Vegety nie mogę trafić.
Dobra, SSJ2 i lecimy. Tutaj będzie troszeczkę Vegeta, SSJ Veget, no SR-ki. Też możecie pamiętać o tych, żeby te SR-ki użyć na podbicie superataku innym postaciom. Na przykład jak ten Dabura wam tu tyle razy poleci, a dostaniecie SSJ Daburę, śmiało wbijajcie w niego super atak przy ich pomocy. Dobra, tutaj nic ciekawego. No, nie zapowiada się za ciekawie. Nie zapowiada się. W sumie w tym pierwszym summonie powiem wam, że na tym Goku to i tak mieliśmy dosyć dużego farta, bo... O, shit, jest, jest, jest! Skip, skip, z powrotem do gościa. Zapisujemy, jest, Vegeta. Fajnie, będzie lider SSJ2 i Resurrection Warrior. Resurrection Warrior też nie miałem lidera. Nie mam Int Freezy, więc fajnie. Super. Super, super, że się udało. Fajnie, że chociaż jedna postać, to aż jedna postać. Wow. Super. Super. Na ten moment fajnie. Jeszcze zrobimy dwa multi nam zostały. No. Dużo gości leci. Ja powiem wam, że jestem i tak bardzo zaskoczony na Goku, jak był summony. I z tej animacji, z tymi Goku, co tak odliczanie z... Jak to się nazywa? Co ten Goku mi tu wypada? Z rocznic gry. O. Paragus też nie jest złą SSR-ką do Pure Saiyan jako support jak najbardziej się przyda. Jeżeli taką kategorią gracie i macie dobre tam postacie, to można go użyć jako support. Ale generalnie raczej szkoda na niego też kamieni. I ostatni tutaj summon, ale mamy jeszcze tikeciki, które no też od razu użyjemy, więc zostańcie jeszcze chwilę.
I bardzo słaby Trunks. No ten multi nie był za ciekawy. Za darmowe multi nie dostaliśmy ticketu, jak widzieliście. Ale to nie jest ważne. Ważne jest, że tu idzie multi-summon na Goku. Jeszcze jest kolejna szansa na SSJ2 Goku. U, z Tienem to ja sobie mogę. Tu chyba nie ma gwarantowanej SSR-ki tak w ogóle, więc <laughs> prawdopodobnie mogę to... O! Bye guys. Ale bye guys to mi chyba dużo nie gwarantuje. Chociaż zobaczymy, zobaczymy. O! SSJ2 Goku Angel. Ale to nie ten. Tak w ogóle on i tam trzy pozostałe SSJ2 Goku dostaną EZA i będzie to bardzo fajny Extreme Zeta Waken. I ten jeden Goku jest ten AGL SSJ2, co tam ma jakby leczy od orłów niebieskich i to w ogóle będzie tak dobry EZA. W ogóle ta postać już jest dobra, a po EZA będzie jeszcze świetniejsza. Ale to dopiero za tydzień. Tu też bye guys. Więc do tego czasu jeszcze zobaczymy, co się... Zobaczymy, co będzie w grze. O! Fizyczny! Jest! Wreszcie, transformujący się Vegeta. Wow. Dobrze, nie miałem gościa. Nie miałem gościa i on mi się naprawdę przyda. Fajnie. Każdy go już pewnie ma na... O, 3 SSR-ki. No, ten SSJ3 Vegeta też nie jest najgorszy. Czekam na ich EZA. Fajnie. Także się udało. No. Dobrze, to tyle w tym filmiku. Dajcie znać, co wy wylosowaliście. Tak jak mówię, według mnie dwa banery są bardzo dobre i no, mi się wydaje, że to jest błąd, że nie zrobię po 8 multi, ale tak naprawdę większość z tego mam. Nie jest to dla mnie aż takie bardzo ważne, ale dla nowych graczy śmiało róbcie, chyba że zbieracie, co jest też mega dobre na rocznicę, to zbierajcie. Ale po te 3-4 multi pierwsze na pewno zróbcie. Dziękuję bardzo za obejrzenie i życzę miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.